Dobra, ja sobie przełączę na M1 i tu mam napięcie 12 V i włączam. No i na mierniku pokazuje mi 12,02 V. Każdy miernik inaczej tu będzie pokazywał, gdybym nawet, tu mam jeszcze parę, dwa mierniki, gdybym podłączył, to zapewne też będzie inny wynik, nie? To już sami wiecie. Dobra. Teraz M2. Na M2 mam 5 V ustawione. I na mierniku też pokazuje 5 V. Tu akurat ładnie pokazuje. Teraz M3. Mam tutaj 11,11. No i tu na mierniku moim pokazuje 11,13. Teraz M4 2,30. I teraz zobaczymy. No i tu akurat przy małych napięciach to widać dosyć dobrze to pokazuje. 2,30 też mam na mierniku. Tu jest jeszcze taka funkcja. Ja sobie ją włączę, czyli napięcie, prąd, zabezpieczenie. Tam w filmie instruktażowym tu użytkownik takiego samego zasilacza podłączył taką oto diodę LED. I przykładowo ja ustawię na wyższe napięcie, zaraz to nie, 5 V. Załóżmy, weźmiemy tutaj, zmniejszymy ten prąd. Ustawimy 100 mV. Dobra. Teraz podłączę tutaj diodę. Czyli tak, tu mamy minus, tu mamy plus. Czyli jak sami widzicie, napięcie zasilania mamy 5 V. Ta dioda oczywiście przy takim napięciu, gdybym podłączył bez zabezpieczenia, no to wiecie, co się stanie. Dioda się spali po prostu, nie? Dobra. I jak sami widzicie,